Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Przywileje i odpowiedzialność. Wiesz, że jako dziecko Boże, oprócz wielu przywilejów i korzyści, masz również odpowiedzialność. Ktoś powiedział, że wychowywanie dzieci jest jak nauka pływania. Kiedy dzieci są w głębokiej wodzie i uczą się być odpowiedzialnymi, dojrzałymi ludźmi, czasem rodzice zaczynają wrzucać im zabawki w formie przywilejów. Oczywiście, że łatwiej i przyjemniej jest pływać z makaronikiem, na materacu czy bawić się piłką. Zabawki jednak rozpraszają i odrywają od nauki, a rodzice nieświadomie przyczyniają się do niepowodzeń swoich dzieci. Tak właśnie się dzieje, gdy dajemy zbyt wiele przywilejów, nie egzekwując wraz z nimi odpowiedzialności. Jako dziecko adoptowane do Bożej rodziny otrzymujesz zarówno przywileje, jak i odpowiedzialność. Nie możemy mieć jednego bez drugiego. Jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem za nasze słowa, zachowanie, działania. Tak, to prawda, niczym nie możesz zapracować sobie na przyjęcie do Bożej rodziny. Ale gdy już w niej jesteś, Bóg oczekuje, że będziesz żyć odpowiedzialnie i posłusznie w mocy Ducha Świętego. Historyk Will Durant powiedział: nie zajmuj się swoim szczęściem, zajmij się raczej tym, co powinieneś zrobić. To bardzo różni się od dzisiejszego egocentrycznego świata. Ale Chrystus tak cudownie to ułożył, że nasze przywileje w Nim i nasze obowiązki wobec Niego są ze sobą splecione. Bóg usynowił nas z łaski dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Następnie tak to poukładał, że swoje szczęście znajdujemy, ufając Mu i będąc Mu posłuszni. Czy Bóg może ci zaufać? On chce cię obdarzyć tyloma wspaniałymi przywilejami, dać ci pełną wolność. Ale Jego zaufanie zdobywamy, będąc odpowiedzialnymi. Zatem oto kilka Bożych poleceń odnośnie do tego, jak mamy żyć. Chodź w światłości. Obecnie jest w was światło Pana, a to winno uwidaczniać się w waszym zachowaniu. List do Efezjan, rozdział piąty, wersety ósmy do dziesiątego. Unikaj złego. Oddzielcie się, nie dotykajcie tego, co nieczyste. Drugi list do Koryntian, rozdział szósty, wersety siedemnasty i osiemnasty. Żyj w czystości. Każdy, kto naprawdę w to wierzy, będzie starał się żyć w czystości, dlatego że Chrystus jest czysty. Pierwszy list Jana, rozdział trzeci, wersety od pierwszego do trzeciego. Słuchaj, co Bóg mówi i wykonuj to. Bądźcie posłuszni Bogu, dlatego że jesteście Jego dziećmi. Nie powracajcie do swego dawnego życia. Pierwszy list Piotra, rozdział pierwszy, werset czternasty. Żyj w pokoju z innymi. Szczęśliwi ci, którzy wnoszą pokój, zostaną nazwani synami Bożymi. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset dziewiąty.
Zachowaj czujność. Bądźcie więc czujni, a nie śpijcie jak inni. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział piąty, werset czwarty. Ojcze, w Twojej mocy, mocy Twojego ducha, pomóż mi dzisiaj być posłusznym dzieckiem. Przypominaj mi swoje polecenia, swoje słowo, kiedy tego będę potrzebować. Opracowanie Andrzej Thiel i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Słuchasz polskich hitów. Gorąca nowość.
Z łaski mnie przyjąłeś, dałeś mi nowe imię. Twoje światło w sercu płonie. Nie wrócę już w ciemność. O, należę do Twej rodziny, nie z zasług, lecz z miłości. Każdy dzień to nowe życie. W duchu idę w posłuszeństwie. Chcę chodzić w światłości Twej, być wiernym w rzeczach małych. Ufać Ci, Panie, chcę być Twój, na zawsze już oddany. Nie dotykam tego, co nieczyste. Serce chcę mieć przejrzyste. W pokoju z braćmi żyć i Twoje słowo czynić. Chcę chodzić w światłości Twej, być wiernym w rzeczach małych. Ufać Ci, Panie, chcę być Twój, na zawsze już oddany. Z Twoim duchem w mojej duszy budzisz mnie, gdy świat się tłumi. Twoje prawa są mi drogą, przez nie odnajduję pokój. Chcę Chodzić w światłości Twej, być wiernym w rzeczach małych, ufać Ci, Panie, Twoim być, na zawsze już oddany. Ojcze, prowadź mnie dziś, niech Twoje światło świeci mi.